Hej, to ja, Franek, dzisiaj robimy znowu saszetki. Sorry, sorry, bardzo przepraszam, ale nie wiem, co mi się dzieje. Może kiedyś mi Sara pomoże. Nie wiem, raz film był bez głosu, raz filmik się przeciął jest filmikiem i TikTokiem. No ale teraz spróbuję zrobić to dobrze. Dobra, dzisiaj robimy saszetki z Robloxa. Brawl Starsy skończyliśmy. Ale dzisiaj robimy z Robloxa. Tutaj mamy wszystkie z Brawl Starsa. Teraz zajmujemy się Robloxem. Mam tutaj Robloxa. Bierzemy nożyczki i otwieramy. Weźmiemy tutaj pierwszy lepszy. Czekajcie, widzowie. Dobra, mam. Mamy tutaj Robloxa. Otwieramy. Brookhaven! Czekajcie, widzowie. Odpakowuję to. Mam tutaj Brookhaven. Pod jakim to numerkiem? 2. Naklejamy. Dobra, lecimy dalej. Dobra, mamy. Lecimy. Roblox. Roblox. O którym numerkiem? 1. Gdzie tu gumki szukamy? Gumka, gumka, gumka. No, był, dział, był, nie ma bułki. Nie, widzowie, nie ma bułki. Znaczy gumki, gumki, gumki. Tak, gumki, nie bułki, gumki. To jest to oderwać. Się zaś wkurzę.
Dobra, będzie tak. Trudno. Będzie tutaj takie. I dzisiaj ostatni. Czekajcie, widzowie. O. Mamy. Otwieramy. Dzisiaj będzie taki krótki filmik, ale bo muszę się śpieszę. Nieważne gdzie, ale się śpieszę. Gdzie to jest? No o, gdzie ty jest? Nowy znajomy! Ikonek! Ui. Już tutaj, widzowie. Bekonek pod numerkiem nie jeden, tylko 5. Naklejamy. I tutaj mamy jeszcze jedną stronkę. Zapowiedziałem, że będzie ze Squad Busters. I będzie jeszcze z Plant vs. Zombie i Minecraftem. Dalej wam nie zdradzę. Zdradzę na kolejnych odcinkach. Więc pa!